Rozmawiamy z człowiekiem stąd, Marcin Majcher ze Świdnicy. E, jak się jedzie na, do, na domowych odcinkach specjalnych?
Dobrze, bo się wszystko zna, ale z tego samego powodu też nie najlepiej, bo po mieście... Na...
Wszyscy ciebie znają.
To <laughs> jest inna sprawa. To akurat pomaga, bo to, to jest wsparcie. Natomiast wiesz, problemem, Karol, jest to, że jak wczoraj na ulicy Śląskiej zawsze się jeździ czterdzieści na godzinę, no, musiałem drugą stroną drogi jechać dużo szybciej, więc to nie pomaga, ale tutaj w okolicach bardzo, bardzo fajnie, bo no, drogi znamy z pilotem na pamięć, więc na takie okazjonalne, okazjonalne starty jak ten to jest świetne.
Jak się sprawuje samochód?
Odpukać, bardzo dobrze, wszystko gra, świetnie przygotowany. Gdybym był w połowie tak sprawny jak samochód, by było całkiem do-, dobrze.
Jesteś sprawny, nie zardzewiałeś. Słuchaj, jaki plan na drugą pętlę?
E, zmienić sobie coś w zawieszeniu i płynnie, spokojnie dojechać do mety. I to, to jest plan.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.